Aha, okej. Chill. Chill. Ah. Kolejny alarm przeciwpożarowy w tym miesiącu. Dobrze nam idzie. Ja wiem, że to nie zabrzmi dobrze, ale te alarmy już się robią naprawdę lekko zabawne. Bo z taką częstotliwością, jak się ostatnio powtarzają, to ja nie mam pytań ogólnie. Chcieliście, żebym pokazała trochę więcej mojego akademika, a akurat idę po wodę, więc pokażę wam, jak wygląda taka wspólna część, gdzie mamy kuchnię i w ogóle. A więc tak wygląda to, jak się wchodzi. Tutaj jest nawet stół do ping-ponga, do bilarda, jakieś krzesła, stoliki, kanapy, telewizor. Z telewizora też możemy korzystać. No tutaj więcej stolików. A tutaj jest maszyna do wody. Tutaj są takie wyższe stoły jeszcze. A tutaj właśnie jest kuchnia. A jeżeli chcecie sobie coś zostawić właśnie, czy w lodówce, czy w zamrażarce, to na każdym produkcie musicie nakleić taką naklejkę z datą, kiedy to tam włożyliście, bo w każdy piątek albo sobotę przychodzi taka pani, która tam sprząta i po prostu jeżeli jakiś produkt nie będzie miał tej informacji, no to wszystko wyrzuca. Ale ja tak tam raczej z tego nie korzystam, bo jakoś nie ufam tym lodówkom. Może dlatego, że każdy ma do tego dostęp. No ale awaryjnie jakby trzeba było, to teoretycznie mogę skorzystać. Tak sobie uświadomiłam, że ja się chyba nawet nie przywitałam z wami w tym vlogu. Gdzie moje maniery? Jestem już po wykładach i teraz przyszłam sobie do takiego azjatyckiego marketu dosyć dużego, bo tak jak wam mówiłam, w piątek przyjeżdżają do mnie goście i dostałam taką małą listę zakupów, żebyśmy nie musieli się tym później martwić. Więc przyszłam wszystko poogarniać i przy okazji pokażę wam parę moich ulubionych produktów. Ostatnio były moje amerykańskie polecajki, więc teraz czas na te azjatyckie. To jest w ogóle mieszanka sklepu spożywczego z kosmetycznym i nie wiem z czym jeszcze. Totalnie wszystko możecie tu znaleźć. Jedna z rzeczy, którą na pewno polecam się zainteresować, to są ich maseczki. Nie dość, że wyglądają mega ładnie, to jeszcze serio moim zdaniem są dużo lepsze niż te amerykańskie. No niż te, które znajdziecie w takich normalnych drogeriach. Ja akurat ich często jakoś bardzo nie robię, no bo nie mam cierpliwości, ale muszę to zmienić, bo naprawdę widać ogromną różnicę.
Tu są dosłownie całe regały z tymi maseczkami, nawet jakieś tutaj ze Squid Game. Proszę bardzo, to jest w kształcie twarzy tej lalki. Creepy trochę. Jakieś glinki różne mają. Natomiast jeśli o spożywkę chodzi, to tutaj już mogę się bardziej wypowiedzieć, bo trochę tych rzeczy przetestowałam w swoim życiu. Po pierwsze, jedna z moich ulubionych przekąsek, czyli liście nori. Spróbowałam je dzięki mojej siostrze i teraz mam małą obsesję. Tutaj jest akurat ta zwykła wersja, ale mają też na przykład wasabi, o tutaj jest awokado jeszcze. To jest fajna przekąska nawet, żeby sobie właśnie zabrać czy do szkoły, czy na uczelnię. W ogóle pamiętacie, kiedyś był trend na robienie tych różnych zestawów na YouTubie? Zawsze chciałam to przetestować, ale jakoś nigdy mi się nie udało. O, tutaj są na przykład jedne z moich ulubionych gum owocowych. Nie wiem, czy wy lubicie takie rzeczy, ale na przykład mango smakuje dosłownie identycznie, jakbyście jedli prawdziwy owoc. Truskawka też jest całkiem git. Innych nie próbowałam. Tutaj też są fajne rzeczy. Ten sernik. Dokładnie to. To mi się strasznie kojarzy z podróżami do Azji, szczególnie z Tajwanem, bo tam jadłam to codziennie na śniadanie z siostrą praktycznie. W sensie ona to jadła, a ja podkradałam jej. Oprócz tego mają też przeróżne smaki mochi i coś dla fanów matchy. Ja przez chwilę miałam na nią fazę i nawet robiłam ją sama w domu, ale jednak pozostaję wierna kawie. W zeszłym tygodniu sobie spróbowałam ją po takim dłuższym czasie, bo już chyba z pół roku jej nie piłam. No i smakowała mi jak glony. Także ja zostanę przy moim cold brew. Dzisiaj w ogóle nie planowałam nigdzie za bardzo wychodzić, bo znowu jest taki pochmurny dzień i raczej średnio przyjemny. Ale okazało się, że moja współlokatorka ma jakiś tam wywiad, przesłuchanie czy coś tam, bo ona jest aktorką tak w ogóle. I poprosiła mnie, żebym wyszła na chwilę, no bo chcę mieć wtedy spokój. Więc stwierdziłam, że wykorzystamy to. Idę sobie teraz do biblioteki, tylko nie tej szkolnej, a tej nowojorskiej publicznej. Dla odmiany, bo z 2 tygodnie, nie, z tydzień tam nie byłam już. No. Nie mam jakoś dużo do roboty. No ale co, gdzieś muszę iść, nie? Chociaż sobie spacer zrobię. Mam tylko nadzieję, że nie zacznie padać, bo nie mam ani kurtki przeciwdeszczowej, ani parasolki, tylko tą skórzaną. Bo oprócz tego, że jest pochmurno, to jest naprawdę ciepło, więc tu jest ten problem. Bo nie wiem, jak się ubierać. Więc po prostu liczę na moje szczęście i że mnie nie złapie deszcz. Ja teraz się maluję i za chwilę idę na śniadanie, a później prosto na hiszpański i tym razem obędzie się bez żadnych kartkówek. Co też jest nowością, bo mam wrażenie, że my cały czas coś piszemy. Ostatnio też w ogóle pracujemy nad takim grupowym projektem właśnie na hiszpański w formie zaliczenia i wydaje mi się, że dzisiaj będziemy to kończyć, bo 1 kwietnia musimy to przedstawiać. A z racji, że właśnie zaraz zaczynam spring break, to będzie od razu po powrocie. Ale nie wiem, zobaczymy.
Taki ładny dzień dzisiaj właśnie. Ja mam teraz 15 minut przerwy, a później prosto po wykładzie idę na ostatnie konwersacje z hiszpańskiego, już szóste moje. No. Przed chwilą przybiegłam do pokoju, bo za chwilę zaczynam moją ostatnią konwersację z hiszpańskiego, bo przez cały semestr musieliśmy zrobić łącznie 6. Najlepsze jest to, że ja sama sobie wybieram, w jakich godzinach chcę je robić i z jakiegoś powodu wpadłam na świetny pomysł, że zrobienie tego 15 minut po zakończeniu wykładu to będzie super pomysł, więc teraz nie mam innej opcji. Generalnie. Ja naprawdę mogłam sobie wybrać jakąkolwiek godzinę, ja to mogę nawet robić wieczorem. Ale nie, bo po co? Halo? Żyje tam ktoś? O! Halo? Siup.
This meeting is being recorded.
No shit, Sherlock.
Pequeña que yo.
Sí, un poco.
Muy divertido. ¿Y para ti?
Te bailas también? Czas na taki randomowy fakt o mnie, żebyśmy się trochę lepiej poznali. A więc jakoś od 2020 zaczęłam zbierać pluszaki, a konkretniej to pluszaki w kształcie awokado. Dwa z nich mam na przykład tutaj na półeczce obok łóżka i jeden taki większy też na samym środku. A mówię wam to dlatego, że dostałam prezent od Kylie i chciałam wam go po prostu pokazać, więc żebyście zrozumieli, o co chodzi. To jest mój nowy długopis na egzaminy. Myślę, że każdy profesor będzie pod wrażeniem i że to zasługuje na jakieś dodatkowe punkty. A ja wracam jeszcze na chwilę na uczelnię, bo za jakoś 2-3 godzinki mam matematykę i stwierdziłam, że wykorzystam ten czas trochę bardziej produktywnie niż leżenie i oglądanie TikToka i odrobię sobie pracę domową, bo myślałam, że zrobiłam wszystko w weekend, ale dzisiaj dostałam nową. Więc taki plan na resztę dnia. Rano wychodziłam w zimowej kurtce, a teraz jest 16 stopni. Pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj jest tak ciepło, że aż musiałam wrócić do pokoju się przebrać, bo aż ciężko było wytrzymać. Także pierwszy raz ubrałam krótki rękaw w tym roku chyba. Aż szkoda marnować czas na naukę. Ale jutro piszę już ostatni egzamin przed wyjazdem, więc to jest moja jedyna motywacja, jak mam być szczera. Później będę musiała się spakować, naszykować wszystkie dokumenty i myślę, że zrobimy sobie to razem. Pokażę wam, jak się pakuję, bo czemu nie.
Po pierwsze musimy się spakować do hotelu na jedną noc z piątku na sobotę, bo przyjeżdżają moi rodzice z siostrą i nocują właśnie w hotelu dosyć blisko mojego akademika, więc daleko nie będę musiała iść, no ale jakieś rzeczy muszę wziąć ze sobą. Później całą sobotę będziemy razem w Nowym Jorku i na wieczór jedziemy na lotnisko, więc muszę też mieć naszykowaną walizkę, żebyśmy tu tylko przyszli, ją zabrali i pojechali już. Także to będzie małe wyzwanie, ale najpierw muszę przeżyć egzamin. Także ja chwilę sobie jeszcze odpocznę w pokoju po zajęciach i myślę, że zaraz pójdziemy po jakąś kawę. Prawdopodobnie tak, bo piłam tylko jedną. I maraton nauki przede mną. Pierwszy raz w ogóle przymocowałam sobie mikrofon do kurtki zamiast do koszulki, więc mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Ten budynek po prawej tutaj to jest nasza biblioteka. Nagrałam wam całą rolkę na Instagramie kiedyś, jak pokazywałam, jak wygląda w środku. Ale co chciałam powiedzieć, to jest to, że właśnie teraz jak zaczęła się robić ładniejsza pogoda, to dużo takich samochodów z jedzeniem się tutaj wystawiło. Zawsze jakiś tam był jeden czy dwa, ale teraz jest wyjątkowo dużo ich. Tutaj się ciągną dosłownie po całej ulicy. Nawet normalne obiady możecie tutaj kupić. Także fajne rozwiązanie, bo jak się uczycie, to nie musicie niczego daleko szukać. A tu jest moje ulubione miejsce. Tam, daradam. Nawet jakiś kubek nowojorski mają taki nowy. Ale średnio mi się podoba. To już ten jest ładniejszy. Tylko że szklany, więc dużo cięższy. Hello, good. Can I have a grande cold brew with some oat milk?
Anything else, Mama?
No, that's it. Patrzcie, ile ludzi tu jest w ogóle. W tym vlogu w ogóle chyba jeszcze tu nie byłam, tak mi się wydaje. Czekałam na to chyba z 15 minut. Ale było warto. Także idę się teraz doedukować przez najbliższe parę godzin. Mam napój mocy, więc dam radę. I odezwę się do Was później, żeby Was nie zanudzać. Proszę trzymać za mnie kciuki. Zrobiłam sobie małą przerwę i przyszłam się trochę dotlenić do parku, ale zaraz tam wracamy. Mam delikatnie dosyć, ale mówię, moją motywacją jest to, że zaraz zaczynam wakacje. A ten przystojniak cały czas mnie tu zaczepia. Dzień dobry. Co byś chciał? No, rozumiem, ja też. W ogóle jest taki przesąd, że studenci nie powinni przechodzić pod spodem tego łuku. Dlatego ja nie ryzykuję i zawsze chodzę bokiem. Rano się do Was nie odzywałam, bo byłam za bardzo zestresowana egzaminem i szybko sobie jeszcze powtarzałam niektóre rzeczy, ale już jestem, skończyłam, zdałam, tak mi się wydaje. Było dużo więcej zadań i więcej pisania niż na tym poprzednim, ale myślę, że tak z 85% powinna być. Od razu po sobie poszłam po kawę i jeszcze pani mi napisała miłego dnia na kubku, także mega uroczo. Teraz sobie tylko chwilę odpocznę, zjem coś i zaczynamy pakowanie. W ogóle tak wam jeszcze tylko powiem, że jestem jedną z tych osób, które wolą przyjść, nie wiem, pół godziny szybciej niż spóźnić się chociaż minutę. Więc mimo że egzamin zaczynał się dopiero o 9:30, to już od 9:00 siedziałam pod drzwiami generalnie. Weszłam do sali nawet przed profesorem, więc się ze mnie śmiał, jak przyszedł.
Co ja zrobiłam?
Spakowałaś wszystko?
Nie wiem, zobaczymy, jak przyjadę na miejsce, czy mam.
<laughs>
Tą torbę, czy to? Bo to ja nie wezmę tego i tego.
Dobra, jednak nie będzie to takie proste, jak myślałam, bo uświadomiłam sobie, że w sumie większe rzeczy to ja mogę spakować dopiero jutro. I w ogóle proszę nie patrzeć na ten bałagan dookoła. Musiałam wyjąć walizkę z poduszka, w której miałam wszystkie letnie rzeczy. Bo jak się tutaj przeprowadzałam w sierpniu, to musiałam się spakować na wszystkie pory roku, a niestety nie mam tyle miejsca w szafie, żeby wszystko mogło tam leżeć. Więc część rzeczy musi sobie czekać w walizce. Ale pokażę wam to, co do tej pory udało mi się naszykować. I to będą rzeczy, które biorę ze sobą na lotnisko. Ostrzegam tylko, że będzie dosyć nudne, jeśli chodzi o kolory. Spodenki numer 1. Jeansowe. Siup. Numer 2, takie materiałowe przydadzą się, bo będziemy się wspinać na wulkan. Tak wam zdradzę tylko. Biorę tylko dwie pary spodenek, bo trzecie dopiero przywiezie mi mama, także dopakujemy je później. Krótki beżowy top, krótki czerwony top, biała koszulka na krótki rękaw, brązowa koszulka na krótki rękaw, tylko to jest taka bardziej obcisła i beżowe body. Jedziemy tylko na tydzień, więc więcej koszulek na pewno nie potrzebuję. Następnie mam okulary przeciwsłoneczne. Cudowne. Tak zazwyczaj ich nie ubieram, ale wziąć trzeba. Pasek do spodni, niezbędnik. Tu spakowałam już bieliznę. I co jeszcze? Lunia, gdzie jest moja piżama? Proszę bardzo. Strój kąpielowy też mi mama przywozi, bo tutaj go nie zabrałam. Kosmetyki w sumie wezmę dopiero w dzień wyjazdu. Elektronikę to samo, bo jeszcze muszę naładować i kamerę, i mikrofon, i telefon, i wszystko inne, więc tym się w ogóle nawet nie martwię na ten moment. Jakoś szybko poszło. Na pewno czegoś nie wzięłam. Jeśli o buty chodzi, to będę jechać w moich białych Nike'ach standardowo, no ale będę miała je na sobie, a klapki też biorą mi rodzice. Więc chyba wszystko z ciuchów, no. Spakujemy to jeszcze w taki ładny organizer, tylko kupiłam to na Temu chyba. Całkiem się przydaje, bo przynajmniej te rzeczy się później nie walają w walizce. No zobaczcie, jak ekonomicznie. To jest mój bagaż na cały tydzień. Takie rzeczy typu jakieś ładowarki, mikrofon, to będę pakować w tą kosmetyczkę. Ją dostałam na evencie Olaplexu, jak byłam we wrześniu chyba. No ale to mogę spakować dopiero później. Także dokończymy to jutro, jak będę mogła faktycznie spakować resztę rzeczy, ale pokażę Wam jeszcze plecak, który biorę ze sobą do hotelu. Oto on. Idealnie zmieszczą mi się tutaj wszystkie rzeczy na tą jedną noc. Teraz jest w ogóle 16:40 już prawie, więc moja poszkolna przerwa trochę się przedłużyła i za 15 minut zaczynam matmę. Więc zaraz muszę iść niestety, a po zajęciach prosto idę na jakąś kolację i raczej odezwę się do Was jutro, jak będziemy się pakować dalej.
Or me, just shoot us an email, okay? We're happy to meet.
Dzień dobry, witam w piątek. Ja już jestem po wszystkich zajęciach, bo ostatnio mnie dzisiaj odwołali, więc skończyłam ponad godzinę szybciej. I teraz sobie śledzę lot właśnie moich rodziców i będą u mnie za 6 godzin? Tak. Ja chciałam zrobić im niespodziankę i czekać na nich w hotelu właśnie z jakimś jedzeniem czy coś, żeby przyjechali, no bo na pewno będą i zmęczeni, i głodni, i w ogóle. Ale problem jest taki, że pokój jest zarezerwowany na moją mamę, więc jeszcze nie wiem do końca, czy mnie tam wpuszczą, dlatego zaraz chyba się przejdziemy i sprawdzimy. Także taki jest plan i mam nadzieję, że się uda. Pokażę Wam jeszcze tylko, co biorę na wyjazd, jeśli o sprzęt chodzi. Tutaj mam ten pokrowiec z Amazona na kamerkę, którą teraz nagrywam. Tablet, słuchawki oczywiście. Tutaj mam mikrofon. Statyw numer 1 to jest ten taki duży, co się rozkłada. A tutaj mam taką mini wersję, która jest zawsze podłączona do mojej kamerki, bo to wtedy tak na szybko, jak gdzieś potrzebuję postawić ją, no to w każdej chwili mogę to zrobić. I milion ładowarek. Tutaj mam jeszcze powerbanka, bo czeka nas też taka całodniowa wycieczka. No i kostka. A przypomniało mi się jeszcze, że mam taką przejrzystą kosmetyczkę, więc zamiast tej czarnej to wezmę to właśnie na te wszystkie elektroniczne rzeczy. Dostałam ją kiedyś w paczce od Nyxa i służy mi już bardzo długo. Idziemy spróbować się zameldować, zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że tak, bo byłoby super. Postaram się jakoś zagadać panią recepcjonistkę.
Orange keys tend to be very sensitive, so you have to keep them away from your phone. Okay?
Thank you so much.
You're welcome.
Udało się i nawet nie musiałam jakoś z panią długo gadać. Także czas na szybki room tour. Jedno łóżko, drugie łóżko, szafa. Biurko piękne, cudowne. Maszyna do kawy i kubeczki. Najważniejsza łazienka. Uwaga, uwaga. Tadam! Ładnie. Podoba mi się. A tu jeszcze lodówka i mikrofalówka. Ale fajnie, że udało się z tym pokojem, bo teraz mogę wrócić do siebie do akademika po rzeczy. I będę sobie tutaj tak na nich czekać. Pójdę jeszcze tylko do sklepu spożywczego po jakieś napoje właśnie. Na razie samolot nie ma żadnego opóźnienia, więc planowo o 21 będą lądować. Pewnie z pół godziny zajmie to na lotnisku. A z JFK jest około godziny drogi na Manhattan, więc myślę, że tak o 21:30 jakoś zamówię jedzenie. Moja siostra zażyczyła sobie Taco Bell, a dla rodziców zamówię pizzę. Pani na recepcji mi w ogóle jeszcze powiedziała, że tam jest takie miejsce z kawą, herbatą dla gości, więc przy okazji sobie przetestujemy, bo w sumie tak nie mam nic lepszego do roboty. Ciekawa perspektywa w sumie, co? Zapraszam Państwa. Bez kofeiny to... A średnią sobie zrobimy. Działa? Styka. Niestety ciepła tylko, ale nie możemy narzekać, prawda? Ważne, że jest. Ew. Przysięgam, że dawno nie piłam tak paskudnej kawy, a ja naprawdę znoszę dużo. Wow.
Taki zestaw napojów ogarnęłam. Mam też jedną butelkę, której nie mogę wam pokazać, ale myślę, że możecie się domyślić, o co chodzi. Jest 19, więc jeszcze trochę czasu mam. Jedzenie zamówię tak za 2 godziny, a teraz pójdę sobie montować tego vloga. No bo jak przyjadą moi rodzice, to jednak wolałabym spędzić z nimi ten czas. Ale ogólnie to już wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Później postaram wam się jeszcze coś dograć właśnie, czy jak przyjadą, czy coś, no ale już odzywać się raczej nie będę. Więc widzimy się w kolejnym, a kolejny będzie już z naszej podróży, kolejne dwa w sumie, więc już nie mogę się doczekać. Bye!